Jest tu mikroklimat, 330 słonecznych dni w roku. Nawet jeśli przyjedziemy w tym okresie zimowym, to być może nie trafimy na pogodę, która będzie się nadawała do plażowania, ale z bardzo dużym prawdopodobieństwem będziemy mogli się cieszyć słońcem.
Nie wiem, ile razy dotąd byłem w Hiszpanii. Tym razem uciekam od zimy na jej południowe wybrzeże i nie zaskoczę Was. Nie zawiodła mnie i tym razem. Zresztą zobaczcie sami.
Siema, witam Was po dosyć długim okresie posuchy na kanale. Od momentu filmów z Londynu nie było żadnych nowych publikacji, ale w końcu nadarza się okazja, żeby Wam coś, mam nadzieję, ciekawego pokazać. Witam Was z Alicante. Jest to dosyć spontaniczny wyjazd, ucieczka od zimy. W planach jest zahaczenie też o jakieś inne miejscowości. Mimo tego, że w ostatnim czasie na kanale nie pojawiało się nic nowego, mam wrażenie, że pojawiło się na nim trochę nowych osób i obejrzało czy to filmy z Wiednia, czy film z Dubaju, więc jest mi bardzo miło. A teraz w końcu mogę pokazać coś nowego. Dopiero przed chwilą zameldowaliśmy się. Robię sobie taki krótki spacer po okolicznym parku, zaznajamiając się z okolicą. Całkiem, całkiem przyjemny. No i w ogóle ta okolica, zresztą spójrzcie na te drzewa, dosyć, dosyć oryginalne. Na pewno rzadko spotykane u nas, więc robią wrażenie. Pierwsze wrażenie jest naprawdę dobre i z samej miejscowości, i właśnie z tego budynku, który wybraliśmy na naszą bazę noclegową. Oczywiście to nie jest ten klimat Starego Miasta, aczkolwiek w związku z tym, że nie jest to nasz jedyny przystanek w trakcie tego wyjazdu, to wynajęliśmy auto, więc akurat w centrum byłoby zdecydowanie więcej problemów z miejscami parkingowymi, więc wybór właśnie padł na tą lokalizację, przy której teraz się znajdujemy. I naprawdę jest to bardzo fajny standard. Rozmawiałem z właścicielką, wspominała, że w ogóle tutaj ta okolica To nowoczesne osiedle, można powiedzieć, zaczęło się rozbudowywać od 2018 roku. Ten budynek, w którym wynajmujemy apartament, jest jednym z pierwszych, który tutaj powstał, ale to jest naprawdę bardzo fajny standard. Wydaje mi się, że będę mógł zdecydowanie go polecić.
Dzielnica Playa de San Juan w Alicante to jeden z najszybciej rozwijających się rejonów miasta. Oprócz przepięknej plaży zyskuje na popularności dzięki nowoczesnym apartamentom, które powstają w tym miejscu. To idealne połączenie luksusowego życia przy morzu z doskonałą infrastrukturą. Wspaniałe restauracje, kawiarnie i dostęp do wszystkich atrakcji sprawiają, że San Juan staje się jednym z najlepszych miejsc do zamieszkania i wypoczynku w Alicante.
Spacerujemy sobie tą dzielnicą San Juan i przyszliśmy na tą lokalną plażę. Nie obraziłbym się, jakby było kilka stopni więcej, ale tak czy inaczej jest to miła odmiana od polskiej zimy. Tam w tle jeszcze widać jakieś skałki, już powoli zachodzi słońce. Dosyć szeroka, przy niej od razu zabudowa. No oczywiście jest to też taka plaża o charakterze miejskim. Oprócz tej zabudowy budynków jest też mnóstwo palm, w tle skałki, więc naprawdę można by tutaj całkiem dobrze spędzić czas. Gdyby oczywiście jeszcze było kilka stopni więcej, ale jutro jest na to szansa.
Desde que te vi, yo me enloquecí. Buscaba una así y por fin te conseguí. Desde que te vi.
Ja tradycyjnie zaczynam dzień aktywnie. W związku z tym, że przygotowuję się do maratonu, to nie odpuszczam treningów biegowych, ale przy okazji mogę sobie spojrzeć, jak wygląda Alicante wczesnym porankiem. Na pewno dzisiaj zapowiada się bardzo ciepły dzień. Wyjątkowo ciepły dzień jak na luty. Jestem teraz jakieś 5 kilometrów od plaży w San Juan.
Można powiedzieć, że podobna sceneria. Na pewno przyjemnie się tutaj spaceruje, przyjemnie się tutaj biegnie. Dla leniuchów, jak widzicie, tutaj wzdłuż tej promenady ciągnie się linia tramwajowa, więc jeśli ktoś chciałby sobie podziwiać takie widoki, a nie chciałby chodzić, to również ma taką możliwość. Liczyłem, że z tej okolicy lepiej będzie widać góry, które są w tle, ale tak czy inaczej już teraz robi się bardzo słonecznie i one nie mają tego koloru, jaki miały o świcie, bo były wtedy, można powiedzieć, różowe i wyglądało to naprawdę efektownie. Oczywiście nie jest to jakaś plaża bardzo egzotyczna, ale jak się przyjeżdża w środku zimy, to i tak wygląda przyjemnie. A ja teraz sekundka przerwy i ruszam w drogę powrotną i później myślę, że udamy się do centrum Alicante, tam gdzie jest stare miasto. Naprawdę bardzo miła odmiana od zimy, chociaż nie jest też tak bardzo intensywna ta zima w Polsce, ale zmiana takiego klimatu dobrze robi. No i jest ten efekt palmy, gdzie wszystko, nawet tak proste miejsca jak to, w którym teraz jesteśmy, zyskują kilka punktów do uroku. Wczoraj wieczorem było naprawdę dosyć chłodno, plus po całym dniu podróży czułem, że trochę trzeba się zregenerować, bo organizm dostał solidnie w kość. Aczkolwiek to jest region, w którym temperatura nie schodzi poniżej pewnego poziomu. Jest tu mikroklimat, 330 słonecznych dni w roku. Nawet jeśli przyjedziemy w tym okresie zimowym, to być może nie trafimy na pogodę, która będzie się nadawała do plażowania, ale z bardzo dużym prawdopodobieństwem będziemy mogli się cieszyć słońcem. Dochodzimy teraz do plaży Albufereta, tak się chyba wymawia, to jest ta plaża zlokalizowana przy centrum Alicante z tym najbardziej charakterystycznym widokiem na góry. Całkiem fajny spocik. W tle trochę betonozy połączonej z naturą, ale powiem szczerze, że wygląda to fajnie na zdjęciach, więc to jest też taka miejscówka, którą można wykorzystać pod pamiątkową fotkę z Alicante. Wydawało się w ogóle, że stąd do centrum miasta jest dosyć blisko, ale chyba słowo klucz to jest wydawało się. Spacer zająłby tam dosyć długo, więc wrócimy się i podjedziemy tam autem. Właśnie ta jedna rzecz, o której warto powiedzieć, będąc tutaj w tym sezonie zimowym. Oczywiście tam, gdzie znajduje się nasza baza noclegowa w San Juan, można doświadczyć takiego życia w sąsiedztwie lokalców, co mnie zawsze bardzo interesuje i co staram się robić, jadąc w różne miejsca. Trzeba pamiętać, że w tym sezonie zimowym dużo miejsc jest po prostu zamkniętych, jak na przykład restauracja. I wczoraj wieczorem działo się tam naprawdę niewiele. Poddaliśmy się z szukaniem restauracji, zrobiliśmy sobie kolację w apartamencie. Udało się, nie było problemu z kupnem produktów i to dużo, dużo fajnych lokalnych produktów udało się kupić i było bardzo smacznie. Ale właśnie zaznaczam, że jeśli ktoś jest nastawiony, by wyłącznie jeść na mieście, to akurat ta okolica San Juan, którą tak zachwalam, nie będzie dla niego. Przynajmniej o tej porze roku.
Desde que te vi, buscaba una así.
Teraz przenosimy się do tętniącego życiem Starego Miasta. Bulwar i plaża pozostaną wprawdzie w tle, ale pierwszy plan przejmą wąskie uliczki, kolorowe kamienice i zabytkowe place, na których będzie panowała prawdziwa hiszpańska atmosfera.
Zatrzymaliśmy się pod zamkiem Świętej Barbary.
I tu już na pewno jest dużo bliżej centrum, co można odczuć choćby po ilości miejsc parkingowych. Natomiast ten temat miejsc parkingowych właściwie myślę, że się pojawił trochę wcześniej i muszę przyznać, że generalnie nie ma z nimi tutaj problemu, więc chyba doboru noclegu nie determinowałbym właśnie dostępnością gwarantowanego miejsca parkingowego. Jest też całkiem sporo miejsc darmowych i generalnie jadąc w różne części miasta można znaleźć ogólnodostępne parkingi i na nich powinno być miejsce. No i na pewno czuć już tutaj zupełnie inny klimacik. Dużo więcej miejsc jest otwartych, dużo więcej starej zabudowy. Ma to naprawdę swój urok. Możliwe, że w tle zobaczycie ludzi w kurtkach. Nawet tutaj pan przed chwilą mnie mijał, ale niech was to nie zmyli. Jest naprawdę ciepło, jest przyjemnie. To jest ten moment, kiedy poczułem, że spokojnie mogę ściągnąć bluzę. Dzisiaj rano, kiedy biegałem, słuchałem sobie podcastu o Alicante i w nim padło takie stwierdzenie, że Alicante właściwie zupełnie niczym nie wyróżnia się na tle hiszpańskich miast i jeśli chodzi o takie walory estetyczne jest przeciętniakiem, ale zupełnie się z tym nie mogę zgodzić, bo byłem w wielu hiszpańskich miejscowościach i na pewno Alicante ma swój klimat i szczególnie właśnie ta stara część miasta jest niezwykle przyjemna do spacerowania i trudno powiedzieć, że nie ma tu takiego typowego hiszpańskiego klimatu, ale również właśnie jeśli chodzi o jakąś architekturę, jakieś oryginalne miejsca, tego zupełnie tutaj nie brakuje. Także zatrzymaliśmy się w Starym Mieście przy takim ładnym skwerku na lunch trzydaniowy. Smakowało całkiem dobrze, też taka lokalna kuchnia. Oczywiście być może to jest perspektywa <laughs> krakowska, ale to ten trzydaniowy lunch naprawdę był w mega rozsądnej cenie. Plus miejsce, które było naprawdę z widokiem, więc zdecydowanie było warto.
Centrum Alicante łączy historię z energią współczesnego życia. Najważniejszym punktem jest zamek Santa Barbara, z którego rozciąga się widok na miasto i Morze Śródziemne. W okolicach Plaza de Ayuntamiento można podziwiać przepiękne secesyjne kamienice, a główny deptak to idealne miejsce na sesję zdjęciową, zwłaszcza w słoneczny dzień, gdy palmy i mozaika tworzą niesamowitą scenerię. Trzeba pamiętać, że bywa tu tłoczno nawet poza sezonem, bo większość turystów zatrzymuje się właśnie w tej okolicy.
Być może jeszcze wrócimy tutaj przy okazji tej wizyty, ale na pewno wspomnienia z starego miasta w Alicante będą bardzo pozytywne. Mnóstwo, mnóstwo fajnych miejscówek, dużo też takich artystycznych miejsc. No i tak jak wspomniałem, bardzo udany lunch. Nie widzę wielu osób, które pływają w morzu, ale na plaży jest rozłożonych mnóstwo osób, więc to jest też dowód na moje słowa, że jest naprawdę ciepło. Jeśli chcemy uciec od zimy, to Alicante wydaje się być całkiem fajnym, bliskim kierunkiem, żeby to zrobić.
Powoli kończymy naszą dzisiejszą wizytę na Starym Mieście. Na pewno jest unikatowe i trzeba tutaj po prostu przybyć. No i też z perspektywy właśnie tego okresu, kiedy jesteśmy w Alicante, to zupełnie inaczej odbiera się to miasto, gdy jest się tutaj w centrum, widać, że ono żyje. Tutaj wszystkie restauracje są otwarte, jest mnóstwo ludzi. A ja jeszcze teraz się na chwilkę wróciłem do takiego miejsca, bo też dosyć ciekawy mural, właściwie można powiedzieć, na takim murze kamienistym. Nie wiem, czy on jest naturalny, ale dosyć ciekawie to wygląda. Tu akurat jest trochę gorsze światło, ale myślę, że to widzicie, naprawdę robi fajny efekt.
Dziękuję za oglądanie, dajcie znać, jak wy odebraliście Alicante, a ja już zapraszam na kolejny odcinek z pobytu w Hiszpanii, który ukaże się niebawem. Do usłyszenia.
Who am I? I'm the greatest. Who am I? I'm getting paid, bitch. Who am I? I'm so flagrant.